No dobra, to co? Łowimy ryby <laughs> do oczka. Bo się ryby oczka nie mogą doczekać. Na chleb, na co?
Baboka.
<laughs> Jak nie złowimy w dziesięć minut wszystkich, to spytamy się kogoś, czy odda nam swoje ryby, bo dużo tu jest wędkarzy. To rzucaj. Trochę się czujemy jak szmaciarze, jak chodzimy z tą wędką wszędzie.
Ja też.
Czujemy się jak szmaciarze. Ja też. <laughs> Myślisz, że ja mówię sobie w liczbie mnogiej? Dobra, rzucaj. Myślę, że... Tylko nie. Nie no, daleko. Wyglądasz jak zawodowiec.
Aha, jestem.
Patrzcie, tyle ryb złowiliśmy. Jest ich trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I porządna robota. <laughs> Nie, żartuję, tak serio, to poszliśmy się kogoś spytać i nam dali. A żeby było więcej ryb, to panowie powiedzieli, żebyśmy jutro przyszli. Yy, też o tej godzinie, to też nam dadzą. Tak wygląda nasze, nasz staw. Zasyfiony cały jest.
I tutaj mieliśmy nasze pierwsze live'y.
No, mieliśmy tutaj pierwsze live'y. Nie wiem, czy ktoś pamięta może. Ale właśnie stąd, nie z wykrywacza, tylko z, z magnesu. Musimy tu kiedyś przyjść z magnesem, co?
No można by jeszcze coś złowić.
No, tak.
A tak się uspokoiły.
Jak będziecie chcieli live'a z magnesu, to możecie napisać.
<laughs> Jak ty blokujesz komentarze?
<laughs> To nie zablokuję tym razem. Mamy misję. Będziemy...
pięćdziesiąt dwa metry od nas, w tamtą stronę.
A, będziemy szukać kamyczków, tych pomalowanych ładnie. I Laura, znajdziesz? No? <laughs> Okej. To będziemy szukać, bo tu jest jeden taki okrągły z łapką.
Pokazuje, że za nami. Ja bym tu szła tam.
No raczej na betonie nie będzie.
Bo?
I jak znajdziemy, to wam pokażę. Patrzcie, mamy mapę. Jak tu klikam, to wychodzi psia łapeczka i to z Laurką szukamy. Ale nie możemy znaleźć, bo nie ma dokładnej lokalizacji.
Ale jeszcze za netto masz krzaki.
No.
Chodź.
Ja zaczęłam malować swój kamyk i to będzie wzór panterki i gdzieś go schowamy.
Te znalazłyśmy, a to pomalowała Patrycja.
No. I? I będziemy...
Będziemy je tam rozkładać.
Biegniemy. Hop, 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 tu, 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 tu. Biegniemy, biegniemy.
O!
Dwa, <laughs> nie patrzę. Brawo. Pokaż. Tam jest taka belka i na tej belce ciągle robią sobie gniazdo gołębie.
No, nie widać chyba. Gołębie, no.
No. I to ciągle im wszystko spada. Tam, a to już jest nieraz pozbierane.
<laughs> Ale super gniazdo. Widać, że postarane.
A dzisiaj spadło im jajko.
Ale dobrze, że na trawę, co?
No ale no i całe jest.
No, będziemy mieli małe gołąbki.
Będziesz wysiadywać?
Będę.
Okej.
Słodkie. Weź im, może popraw.
No a co teraz jajkiem zrobisz?
Pokaż.
Delikatnie, bo tam jest dziecko.
No.
No to...
Jajeczko. Tu położymy im. Żeby sobie wzięły jak coś.
Nie, nie, nie.
Co, będzie git.
Ale ja teraz dmuchnie te siano. Witamy u rzeźnika Arka. Dzisiaj przyrządzimy posiłek dla pani Miki.
<laughs> Ale mocniej to musisz.
Tu?
No, powiedzmy, żeby to na mnie nie poleciało.
Twarda krówka była.
To nie krowa.
A co to było?
O, no weź, no fuj! No weź, nie rób tego, już nie chcę tego robić!
Patrz, poszło.
Poleciał na mą bluzkę!
Mamy to. No ale pychotka. Mmm.
Weź z mojej bluzki, jak masz brudne ręce.
<laughs>
Weź to! Bluzka mi całą pobrudziło. Jeszcze drugi kawałek tu jest.
Jesteś we flakach.
Fuj, to co na mnie się odbiło i poczułam to.
Takie wymyślasz sceny. YouTube cię zablokuje.
Jak to jest sklep rzeźnik u Arka. <laughs>
Dobra, to jest takie małe coś, to git. Tylko to teraz. Ech. Ale ile mięska z tym jest?
No? Ale tamtej nie było, co miałam mi odłożyć. To może yy, poniedziałek będzie.
Jeszcze raz się odłoży, bo nie będzie wiedziała, że wzięłaś.
Nie, nie było już tych. Dobra, trzeba się odwrócić.
Uwaga!
Odwróćcie się. O. Ej, no to na mnie pryska. Dobry, dobrze, dobrze ci idzie.
Idzie jak zły ten tasaczek.
<laughs> Jest chyba tępy.
No, no i po sprawie.
No, jeszcze miąsko. Kurna, brudne ma jeść?
Ech.
Takiego nie przyjmuję, oddać mi pieniądze.
Dobra, oddaję ci pięćdziesiąt groszy.
osiemdziesiąt za to zapłaciłam <laughs> groszy.
Dobra.
Słuchajcie, robimy z Arkiem takie ładne bransoletki. Pokażę wam. Z łuskami. O. I dzisiaj sprzedaliśmy pierwszą naszą. Tu mamy jeszcze branz- y, pierścionek taki, też fajny. Jarek też nosi taką jedną. Fajna, co?
No to jest najbogatszy.
No i dzisiaj idziemy do paczkomatu wysłać e, tom, bo tam sprzedaliśmy.
Jeszcze coś mi masz do powiedzenia? To już
No, że odwalasz manianę.
odwalam.
Gazety napcham.
Porządnie zapakowana paczka. Żeby doszło całe i zdrowe.
Najważniejsze zdrowa, że doszła.
<laughs> Tak. Tu jeszcze róg masz.
Tylko u nas zdrowe paczki.
Całe i zdrowe.
I uśmiechnięte.
Noży... Nożyczki masz najlepsze w ogóle. Paczka zapakowana. Teraz trzeba ją schować. Arek popisuje się swoimi umiejętnościami.
Tam Patrycja właśnie ty powinna stać.
Ja nie mogę! O, tak będę. O!